Witam serdecznie. trzydziesty pierwszy lipiec dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj w ramach Kijkowego Szlaku krótka wędkarska wyprawa. Dzisiaj kilka słów na temat um, powielania i bycia niezastąpionym. Czyli właściwie <laughs> można powiedzieć sprzeczności, generalnie sprzeczności. Kiedy budujemy marketing, marketing wielopoziomowy, e, edukujemy się, prawda? Budujemy wizerunek własny, czytamy książki pozytywne, słuchamy C D-ków, stajemy się zwycięzcami, prawda? Czyli tak naprawdę a stajemy się w swoich oczach coraz bardziej e, mocni, pewni, ważni. E, I to wszystko jest super, to wszystko jest super. E, ale ogromnie ważne jest, żebyśmy nie doszli do momentu, w którym będzie nam się już wydawać, że jesteśmy nie do zastąpienia. E, kiedy <laughs> dojdziemy do punktu, w którym bez nas właściwie już nic nie może się w zespole wydarzyć, bo jak się coś wydarzy, to jest problem, bo myśmy nie wiedzieli, bo od nas wszystko się musi zaczynać, my o wszystkim decydujemy, my jesteśmy nie do zastąpienia. Katastrofa. Bycie nie zas- kimś nie do zastąpienia jest dokładnie najlepszą receptą, komary, najlepszą receptą na to, jak nie zbudować marketingu, jak męczyć się, jak budować coś, co będzie ciągle się rozpadało. Bądź kimś, kto buduje to tak prosto, potrafi e, dzielić pracę między ludzi, potrafi mm, e, zaufać ludziom, wierzyć, że potrafią zrobić sami wiele rzeczy, bo potrafią. Bo o czym tu mówić, prawda? Każdy z nas ma olbrzymi potencjał i jeżeli tylko chce, jeżeli ma marzenia i troszkę samodyscypliny, potrafi zrobić wiele, wiele rzeczy. Czyli nigdy nie staraj się być kimś nie do zastąpienia. Nie do zastąpienia. Bardzo, bardzo ważne. Bardzo ważne w marketingu. Krytycznie ważne. Podstawowa, podstawowa sprawa, jeśli chodzi o duplikację. Nie można duplikować ludzi nie do zastąpienia. Po prostu nie da się. Znaczy może się da, ale to by trzeba było może stu lat albo dwustu lat, bo to mm, nie wiem, jakichś metod specjalnych, ale w normalnej społeczności budowanie marketingu wielopoziomowego to budowanie w prosty sposób z ludźmi, którzy potrafią zrobić to, co my potrafimy zrobić. E, dlatego nie komplikujemy, nie robimy jakichś tam cudów, nie, nie, nie robimy czegoś niesamowicie skomplikowanego. Wszystko trzymamy prosto. Najważniejsza sprawa. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!